Hej, z tej strony Pea Switcher, no i bez gadania, to jest moja kolekcja gier na Nintendo Wii. No i zanim zacznę odcinek, muszę wam powiedzieć, że nie grałem za bardzo w Wii Fit, grę, w której pozujesz i schudniesz, żebyś był chudy i ćwiczysz. No i nie grałem w Ty Smash Up, czyli Żołnierze Żółwie Ninja, to jest jakby Smash Bros, tylko z żółwiami, więc te gry nie grałem za bardzo, więc teraz przejdźmy do gier, które akurat grałem. No i pierwszą jest Ratatouille. Była to akurat pierwsza gra Wii, gdy dostałem moje Wii U. No i nie za bardzo długo grałem, zagrałem sobie chwilę albo z 5 minut, ale jedyne, co mogę powiedzieć, że jest to 3D platformówka, gdzie szukasz rzeczy, skaczesz i wiele innych. No i są jakby skille, gotujesz, bla bla. Więc przejdźmy do następnej. Sonic Colors jest to bardzo fajna gra o Sonicu. Podoba mi się, jest to bardzo fajna platformówka 2D i 3D. Przeszłem tę grę, ale na DS-ie, ponieważ mam jeszcze na DS-ie tę grę, co mi się też podoba tamta gra. Więc to jest bardzo fajna gra, więc nie mam za wiele do powiedzenia. No i teraz przejdźmy do Sonic Unleashed. Tej gry za bardzo niezbyt lubię. Dlaczego? Ponieważ to jest gdzie ja idę gra jakby. Coś w tym stylu. Jedyne fajnego, co mogę powiedzieć, to grafika, no i że możesz być wilkołakowatym Soniciem. Więc przynajmniej to jest fajne. Następną grą jest Godzilla Unleashed, no i jeśli nie wiecie, jestem dużym fanem Godzilli. No i Godzilla Unleashed jest bardzo fajną grą. Grą jest to bijatyka. No i z tyłu pudełka nie mamy żadnych zdjęć gameplayu. Ale jest to fajna bijatyka, tylko że kontrolowanie postacią, no i ataki, żeby pokonać, są trochę trudne, ale poza tym jest to fajna gra. Więc następna. No i teraz mamy Rayman's Raving Rabbids TV Party, czyli króliki w TV imprezowe, czyli to jesteśmy w TV, no i mamy imprezy w różnych grach, znaczy się filmach lub kanałach i tego.
Więc no i ta gra używa też Wii Balance Board, tak jak Wii Fit, co jest fajne, no i lubię króliki, więc następna gra Raving Rabbids Travel in Time. Ta gra jest lepsza od tej gry, ponieważ ta jest bardziej milsza i ma fajne minigierki i wchodzi do starych czasów, tak jak Egipt lub Benjamin Franklin, czy coś w tym stylu. Nie pamiętam za bardzo imion, ale jest to fajna gra, więc następna gra Combat of Giant Dinosaur Strike. Jest to gra, o której kiedyś na YouTubie widziałem taką grę, gdzie walczyły dinozaury, no i potem znalazłem tę grę, no i to właśnie była ta gra. Więc oczywiście musiałem kupić sobie tę grę. No i jest to bardzo fajna bijatyka. No i kosztowała mnie 15 zł, więc była tanio. No i pomyślcie sobie, że to jest to kombinacja Tekkena na przykład, no i dinozaurów. Na przykład, tylko nie wiem, czy to akurat, ale po prostu dinozaury są fajne. Lubię. Następną grą jest Wii Play. Jest to gra z minigrami, różnymi gierkami, zrobiona przez Nintendo. Mamy tu czołgi, UFO, strzelanie, strzelanie do ptaków. Mamy też łowienie ryb, no i jeżdżenie na krowie, rozwalając strachy na wróble. Więc jest fajne. Ponieważ krowa. Okej, następna gra. Ben 10 Alien Force. Lubię Ben 10, no i moim zdaniem Ben 10 jest superancki. No i ta gra też jest bardzo fajna, jest to bijatyka, idzie w prawo, skacze, walczy z przeciwnikami. No i zmienia się oczywiście w superanckich obcych, możesz grać innymi postaciami, tak jak Gwen i Max, z tego co pamiętam. Nie pamiętam, nie, to był Kevin, tak, Kevin, mój błąd. Jest to bardzo fajna gra. No i też jest na PSP, więc jeśli macie PSP, sobie możecie kupić sobie tę grę. No i teraz przejdźmy do dwóch ostatnich gier, które są najlepsze, moim zdaniem superanckie, czyli Super Mario Galaxy. Jeszcze tam mam inną grę. Super Mario Galaxy jest to świetna 3D platformówka. Jest to bardzo fajna. No, eksplorujesz galaktykę Marianową. Jest wiele fajnych galaktyk, bossowie są bardzo fajni też, więc mi się podoba ta gra. Jest to bardzo fajna gra, więc podoba mi się, więc teraz do ostatniej gry, czyli Super Mario Galaxy 2. Jest to akurat gra, którą grałem, to była trzecia gra, którą grałem na Wii U i była to bardzo fajna, świetna gra i moim zdaniem była o wiele lepsza niż jego pierwowzór Mario Galaxy 1, ponieważ było więcej światów, więcej postaci, więcej fajnych bossów, no i Yoshi. Yoshi! Więc jest to superancka gra, więc jeśli chcecie zacząć sobie grę, kolekcję gier z Wii, proponuję wziąć właśnie nie te dwie gry, no i te Sonic Colors. Więc to na tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się spodobał ten odcineczek. Zostawcie łapeczkę w górę, napiszcie w komentarzach, co myślicie. No i zasubskrybujcie mój kanał. No i ja Wam dziękuję za oglądanie i pa.